Witajcie, kochani. W związku z tym, że mamy miesiąc marzec, a jak zapewne wiecie, w marcu jak w garncu, postanowiłam Wam zaprezentować dzisiaj historię związaną z Waszym ulubionym bohaterem Bingiem, a szczególnie dla grupy Krasnoludki, o padającym deszczu. Zatem zabieramy się do czytania. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, od samego rana pada deszcz i Bing troszeczkę się nudzi. A czy wy się nudzicie? Mam nadzieję, że nie. Na pewno macie mnóstwo ciekawych zadań. Zobaczymy, co wymyślił Bing. Co dzisiaj porobimy, Flop? Może pobawimy się w szukanie skarbów? Zobaczcie, tych skarbów chyba nagromadziło się trochę. Ukryję te rzeczy gdzieś w domu. Zobaczymy, czy uda ci się je znaleźć. Pod numerem 1 kryje się kaczorek. Pod numerem 2 chrupiąca marchewka. A jak tam wasze ciasto marchewkowe? Czy wam smakowało? Ten marchwiaczek na pewno był wyborny. Pod numerem 3 żabeczka gąbeczka. Pod numerem 4 samochodzik. Pod numerem 5 klocek. Pod szóstką mieści się sowa przytulanka, a pod siódemką parasolka Flopa. Czy jesteście gotowi? Zatem szukajmy. Najpierw Bing szuka w swoim pokoju. Jestem świetnym poszukiwaczem skarbów, Flop. Pomożesz Bingowi znaleźć ukryte skarby? Co odkryć jako pierwsze? Wyjrzyjmy przez okno. Czy nadal pada deszcz? O, mam cię, kaczorku. Co kryje się za skrzynią? Nie, to nie to. Łodzi podwodnej nie szukaliśmy. Czy to już wszystkie okienka? Puszku? Mówi mi, że jeszcze nie. O, sowa przytulanka. Miał rację. Następnie Bing rozgląda się po łazience. Pomóż mu. Gdzie mogą być te przedmioty? Cześć, królisiu tulisiu.
To też nie tu. Tu jest taka mała skrytka. Pasta do zębów. A może tutaj? Ha! To twoja parasolka, Flop. Brawo! Dokąd teraz, króliczku? Teraz Bing szuka w kuchni. Gdzie powinien zajrzeć? Mam cię, żabeczko, gąbeczko. Nie, banany w szufladzie? No, pyszniutka marcheweczka. Czy to już wszystko? Czy możemy iść dalej? Na koniec salon, których skarbów szuka Bing, których jeszcze nie znalazł. Szukaj, szukaj, Bing. O, to mój samochodzik. Klocek. Nawet pilot od telewizora. Bing znalazł już wszystko. A były to parasolka, marcheweczka, kaczorek, gąbeczka, auto, klocek, sowa przytulanko. Patrz, Flop, to tęczowe skarby. Owszem, brawo, króliczku. Deszcz przestał padać za oknem. Czeka na Binga ostatni skarb. Na pewno wiecie, co to będzie. Tak, to prawdziwa tęcza. A czy wy potraficie zrobić taką tęczę? Jestem o tym przekonana. Zatem do dzieła. Pa, pa!